Witajcie, z strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku porównanie LeBronów dwadzieścia jeden i A R jeden do Austina Reavesa. I zacznijmy od tego, że no była przerwa na kanale, chociaż mówiłem, że nie będzie, ale rozwaliłem sobie oko i o, nie chce mi się gadać nawet, więc przemilczmy ten temat. Ale teraz z okiem już jest w miarę spoko, znaczy do grania jeszcze mi trochę zajmie, zanim wrócę, ale przynajmniej już nie mam całego we krwi, więc to jest duży plus i już po wizytach lekarskich i wszystkim zrobionym, więc wracamy do normatywnej pracy i zaczniemy sobie od tego porównanka, ale zanim to zrobimy, pamiętajcie zasubskrybować kanał, pamiętajcie polubić ten film i lecimy już z materiałem. Pierwsza kategoria, cena do sztosa. Jeśli chodzi o cenę do sztosa, to tutaj będzie kompletna deklasacja, ponieważ tysiąc złotych i nawet jeśli liczyć retail, to poniżej pięciuset złotych. No chyba czterysta dziewięćdziesiąt trzy, w zależności tego jak stoi złotówka i tak dalej, to powiem wam, no, że nie ma sensu nawet to porównywać, bo jeśli chodzi o sztosy, w mojej opinii LeBrony dwadzieścia jeden mają dość randomowe C W. Znaczy nie jest to random pokroju Nike'a, że tam wiecie, jakiś bread i tak dalej, no bo to, to już jest o-, okropna, okropna sraka, ale tak naprawdę no nic ciekawego. Tutaj powiedziałbym to samo, ale to różowe C W ma fajne motylki, więc chociaż to, chociaż to, chociaż tutaj, nie, to w dwudziestkach, tak, to w dwudziestkach było to białe z kwiatami, więc e, tak, to dalej dwudziestki, więc punkt leci tutaj, mamy już jeden zero. Kolejna kategoria to trakcja. Jeśli chodzi o trakcję, to szczerze powiem, że u nas na gigabrudnej hali nie mam butów, które lepiej kleją niż te. Naprawdę. Nawet Kobe tak nie kleją. A podeszwa, no nie jest tu już najczystsza. I dawno przebiłem ilość godzin wymaganych do ogrania tych butów, więc uważam, że ich testowanie jest na poziomie wyższym niż większość butów, które testuję. Szczerze. Bo większość butów robię te minimum testów i elo, już mi się nie chce. A no, to znaczy zdarzają się takie, które mówię, są fajne i w nich gram cały czas. I to są te buty. To są te buty, naprawdę. Te kompletnie nie. Te buty, jeśli chodzi o trakcję, nie ma tragedii, to, żebym ktoś mnie źle nie zrozumiał, ale no wybitnie nie jest. Jest co najwyżej Dobrze. Tak, to jest czwórka w skali takiej szkolnej, cztery. Ale nie studenckiej, tylko yy, szkoła średnia, podstawówka, no bo teraz gimnazjum już nie ma. Bardzo dobrze, nie lubiłem tego gimnazjum. Tam to było, patole siedziały. To w ogóle tragiczny pomysł. Ale cóż. I kolejny punkt ląduje tutaj, mamy już dwa do zera. Jeśli chodzi o amortyzację, no to jednak tutaj Lebrony będą górą. Tu nawet nie dyskutujemy. Ta amortyzacja tutaj jest spoko. Tu jest takie cztery, trzy i pół, gdzieś powiedzmy trzy siedemdziesiąt pięć ocena. Tutaj ocenę dałbym cztery i pół na spokojnie, więc takie może, może cztery siedemdziesiąt pięć. Gdzieś ten deseń, ale no wygrywają. Tu nie ma dyskusji za dużej. Wygrywają Lebrony i po prostu jeśli o to chodzi, są lepsze. Oddajmy cesarzowi co cesarskie i tyle. Więc mamy tutaj punkcik i jest dwa do jednego. Kolejną kategorią będzie ochrona rozklekotanych stawów. Jeśli chodzi o ochronę rozklekotanych stawów, będzie tutaj decydował lockdown stopy. I tu mam mały problem, ponieważ ogólnie uważam, że Lebrony dwadzieścia jeden konstrukcyjnie lepiej zamkną stopę. Ale moje zamykają gorzej, ze względu na sznurowadła, które są tutaj beznadziejne i które rozwiązują ten but. Więc tutaj, gdybym oceniał tylko moje, to nie, duże nie i te by prowadziły już trzy jeden, ale za to, że widziałem buty z innymi sznurowadłami, większość ma te normalne, to jednak ta konstrukcja lepiej zamknie stopę, ale nie dużo, naprawdę, nie dużo. Tu są takie dość małe te różnice, więc nie liczcie, że te mają jakiś dużo lepszy lockdown stopy. One po prostu jest trochę lepszy i tyle, ale jest lepszy, tylko nie w moim C W, ostrzegam, i w każdym z tymi grubymi sznurowadłami nie będzie lepszy, po prostu będą się rozwiązywać non stop, więc stopa będzie miała luźniej i będzie dusza. I tak, moi drodzy, dlatego punkt dajemy tutaj i jest dwa do dwóch. I ostatnią kategorią jest wygoda. Wygoda, jeśli chodzi o te buty, jest różna. O, tak, tak zacznijmy, jest różna. Tutaj te buty przy pierwszych dwóch, trzech grach podrażniały mi piętę Haglunda i ojejku, to bolało. To bolało. Nie jestem fanem tego. Jeśli chodzi o te buty, o, są genialnie miłe. Wygodne, przyjemne, naprawdę jestem giga, giga fanem. Ogólnie, no uwielbiam te buty, będę szczery, uwielbiam te buty i nie mogę się doczekać. Podziemski, Brandon, Brandin, nie wiem jak on tam ma na imię, będzie miał swoją linię, więc będziemy mieli pierwszego, tak, dla wszystkich, którzy już zepną dupę w komentarzach, Polaka, bo jeśli będzie tylko chciał, to będzie, jeśli nie, no to Amerykanina.
który będzie miał swoją linię butów. Marki jaka jest, taka jest, ale pierwsze buty sygnowane Austinem Reevesem genialne. Miejmy nadzieję, że sygnowane jego imieniem też będą świetne, a ma zapowiedziane buty sygnowane swoim imieniem, więc ja się jaram i mam nadzieję, że pierwsze buty Polaka w N B A będą kozackie. No bo ciężko, żeby Sochan dostał, skoro podpisał w Nike. Myślałem, że tam może jak w tych pikach latał, to z pikiem podpisze umowę, ale nie wiem. Nie wiem, nie chcę się wypowiadać, więc to już tylko zależy od niego. Ale punkt dajmy tutaj i jest trzy do dwóch. I tak, moi drodzy, z mojej strony to już wszystko w tym tygodniu. Dzisiaj jest wtorek, no to dostaniecie, postaram się, nie obiecuję na sto procent, ale dostarczyć wam sześć odcinków za to, że ostatnio była trochę bieda z odcinkami. No, żeby wyrównać wam straty moralne. I będą to Donishu, szóstki, Sonowchi, Kobe, czwórki i te P dla Wemby. No cóż, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już jutro. Nara!